Istnieje niewidzialna, magnetyczna siła, która łączy dwie dusze przez czas i przestrzeń, sprawiając, że jedna obsesyjnie myśli o drugiej, nawet gdy rozum krzyczy, że powinna iść dalej. Edgar Cayce, śpiący prorok, który w stanie transu uzyskiwał uniwersalne prawdy, ujawnił nam, że gdy ktoś nieustannie gości w naszych myślach, nigdy nie jest to zbieg okoliczności. To zawsze wezwanie duszy, echo duchowych przymierzy, które przekraczają tę fizyczną egzystencję. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne osoby po prostu nie znikają z twojego umysłu, bez względu na to, co robisz, by o nich zapomnieć? Dlaczego niektóre obecności wydają się splątane z samą tkanką twojego istnienia, jakby były częścią ciebie? Cayce nauczał, że nasze myśli to żywe energie podróżujące przez wymiary, a gdy myślimy o kimś nieustannie, uczestniczymy w kosmicznym tańcu znacznie głębszym niż może pojąć nasz świadomy umysł. Według nauk jasnowidcy z Virginia Beach, każda myśl skierowana do innej osoby tworzy energetyczne włókna sięgające poza zasłonę fizycznej rzeczywistości. Gdy myślisz o kimś z intensywnością i częstotliwością, aktywujesz eteryczne sznury utkane na przestrzeni wielu wcieleń. Te sznury są niczym nitki światła łączące serca przez wymiary, niosąc wspomnienia, obietnice i nierozwiązane lekcje z przeszłych żyć. Cayce często opowiadał o tym, jak dusze spotykają się wielokrotnie na przestrzeni wieków, przyjmując różne role, czasem kochanków, czasem członków rodziny, czasem bliskich przyjaciół, a nawet przeciwników, zawsze po to, by wspólnie się rozwijać, leczyć dawne rany i domykać niezakończone rozdziały. Kiedy nie możesz przestać myśleć o kimś, twoja dusza próbuje przekazać coś istotnego. Może macie niewypełnione duchowe zobowiązanie, obietnicę złożoną w innym życiu, którą trzeba wypełnić teraz. Może ta osoba jest twoim zwierciadłem karmicznym, odzwierciedlającym aspekty ciebie samego, które muszą zostać uznane i zintegrowane. A może jesteście bratnimi duszami w najgłębszym tego słowa znaczeniu, dwoma świadomościami pochodzącymi z tego samego boskiego źródła, które wiecznie się poszukują w kosmosie, rozpoznające się natychmiast, nawet gdy twarze i okoliczności zupełnie się zmieniają. Cayce ujawnił, że istnieją różne typy duchowych połączeń mogących powodować taką mentalną obsesję. Towarzyskie dusze to te, które podróżują razem przez wieki, wzajemnie wspierając się w duchowym wzroście. Rozpoznają się natychmiast, czują się jak u siebie w obecności tej drugiej, a często doświadczają poczucia znajomości wykraczającego poza jakiekolwiek logiczne wyjaśnienie. Gdy nieustannie myślisz o takiej duszy, to dlatego, że macie wspólne zadania do wykonania w tym życiu, lekcje do przerobienia wspólnie lub po prostu dlatego, że wasze energie uzupełniają Się w sposób wzmacniający obie świadomości. Bratnie dusze reprezentują jeszcze głębsze, paradoksalnie bardziej wymagające połączenie. Według Cayce bratnia dusza niekoniecznie to osoba, z którą będziesz miał idealny romantyczny związek. Często jest to osoba, która najbardziej cię wyzywa, która najbardziej cię rozwija, która ujawnia twoje ograniczenia i zmusza do ewolucji. Gdy obsesyjnie myślisz o bratniej duszy, to dlatego, że istnieje między wami magnetyczna intensywnością przekraczająca racjonalne pojoma- pojmowanie. Przyciągacie się i odpychacie jednocześnie jak dwa potężne magnesy, które czasem łączą się perfekcyjnie, a czasem sprzeciwiają równie silnie. Są też połączenia zwane przez Cayce długami karmicznymi. Sytuacje, w których ciągle myślimy o kimś, ponieważ między naszymi duszami istnieje coś nierozwiązanego. Być może w poprzednim życiu głęboko zraniłaś tę osobę lub ona zraniła ciebie. Może rozstaliście się traumatycznie, pozostawiając otwarte rany, które krwią przez czas. Może złożyliście obietnice, których nie mogliście wypełnić lub kochaliście się w sposób, na jaki okoliczności nie pozwoliły. W takich przypadkach ciągła myśl jest wezwaniem do uzdrowienia, zaproszeniem do ponownego spotkania i rozwiązania tego, co zostało zawieszone. Prorok ze snu często wyjaśniał, że nasze myśli są jak modlitwy kierowane do drugiej osoby. Kiedy myślisz o kimś z miłością, wysyłasz uzdrawiającą energię do tej osoby, gdziekolwiek się znajduje. Kiedy myślisz o kimś z żalem lub gniewem, tworzysz energetyczne turbulencje, które negatywnie wpływają na obie strony. Ale kiedy myślisz o kimś z głęboką nostalgią, z tęsknotą, która zdaje się pochodzić znikąd, sięgasz do pamięci duszy przekraczającej tę obecną egzystencję. Wspominasz w święte chwile spędzone w innych wymiarach, obietnice szeptane w ogrodach wcześniejszych wcieleń, dłonie spotykające się w epokach zatraconych w czasie. Cayce nauczał, że wszechświat działa przez synchroniczności i gdy ktoś ciągle pojawia się w naszych myślach, powinniśmy zwrócić uwagę na znaki, które kosmos nam wysyła na temat tej osoby. Zaczniesz widzieć jej imię w nieoczekiwanych miejscach, słyszeć piosenki przywołujące ją na myśl, śnić o niej żywe, znaczące sny. To nie są przypadki, to wiadomości od wszechświata wskazujące, że na duchowym planie dzieje się coś ważnego między wami. Czasem synchroniczności przygotowują na ponowne fizyczne spotkanie. Innym razem wskazują, że pracujecie razem na astralnych poziomach, nawet będąc fizycznie oddalonymi. Jednym z najgłębszych objawień Cayce'ego było to, jak dusze komunikują się przez to, co nazywała telepatią duchową. Kiedy ciągle myślisz o kimś, często ta osoba również myśli o tobie. Zachodzi między wami energetyczny dialog, rozmowa dusza z duszą, przekraczająca ograniczenia świata fizycznego. Możecie dzielić się snami, przesyłać sobie intuicję albo po prostu podtrzymywać emocjonalną więź, która energetycznie was odżywia nawet na odległość.
Ale Cayce ostrzegał też przed nieopanowaną obsesją mentalną. Gdy myślimy kompulsywnie o kimś w sposób posesyjny lub desperacki, możemy tworzyć toksyczne, energetyczne sznury, które wysysają naszą życiową energię i blokują duchowy rozwój. W takich przypadkach ważne jest świadome oczyszczanie energetyczne, odcinanie sznurów, które już nie służą wspólnemu wzrostowi i przekształcanie obsesji w bezwarunkową miłość. Prawdziwa miłość między duszami nie więzi, wyzwala, nie posiada, błogosławi, nie żąda, daje. Jeśli doświadczasz takiej sytuacji, w której nie możesz przestać myśleć o kimś, najpierw dostrój się do jakości tej myśli. Czy towarzyszy jej spokój, czy niepokój? Czy czujesz się poszerzony, czy skurczony? Czy wasze energie harmonizują się, czy tworzą wewnętrzne turbulencje? Cayce nauczał, że prawdziwe duchowe więzi zawsze podnoszą naszą wibrację, nawet gdy są wymagające. Sprawiają, że czujemy się bliżej naszej boskiej istoty, bardziej pełni współczucia, bardziej świadomi duchowej natury. Z drugiej strony, gdy ciągła myśl o kimś czyni nas niespokojnymi, posesyjnymi lub zmniejszonym, może to oznaczać, że mamy do czynienia z lekcją karmiczną wymagającą transformacji. Być może musimy nauczyć się kochać bez przywiązania, czuć bez kurczowego trzymania się, szanować więź bez próby jej kontrolowania. To jedne z najtrudniejszych lekcji duszy, ale też najprzeobrażających. Uczą nas, że prawdziwa miłość jest siłą wyzwalającą, nie więżącą. Cayce często opowiadał, że dusze planują swoje spotkania jeszcze przed inkarnacją, wybierając osoby, z którymi się spotkają, lekcje, które przerobią razem i role, jakie odegrają w swojej wzajemnej ewolucji. Kiedy myślisz ciągle o kimś, możesz intuicyjnie przypominać sobie te przedinkarnacyjne plany. Twoja dusza rozpoznaje tę osobę jako ważną na swojej ewolucyjnej ścieżce, kogoś, z kim masz duchową pracę do wykonania, wzrost do przeżycia, miłość do dzielenia. Jednak nie zawsze te więzi manifestują się tak, jak oczekuje nasz świadomy umysł. Czasem ciągła myśl o kimś to przygotowanie wewnętrzne, zanim fizyczne spotkanie będzie konstruktywne. Innym razem to proces uzdrawiania energetycznego, który musi się zakończyć, zanim obie dusze będą gotowe na kolejny poziom interakcji. Jasnowidz z Virginia Beach często wspominał, że dusze komunikują się przez symbole i metafory. Kiedy ciągle myślisz o kimś, zwróć uwagę na symbole pojawiające się w twoim umyśle związane z tą osobą. Jakie kolory widzisz, jakie krajobrazy się pojawiają, jakie odczucia fizyczne doświadczasz. Te symbole to język duszy, niosący informacje o naturze waszego połączenia i pracy duchowej, jaką wykonujecie razem, nawet na odległość. Na przykład, jeśli nieustannie widzisz tę osobę w sceneriach wodnych, oceany, jeziora, deszcz, może oznaczać to, że pracujecie nad głębokimi emocjonalnymi sprawami, oczyszczaniem traum lub karmicznym wzorem.
Jeśli widzisz ją na szczytach gór lub w wysoko położonych miejscach, więź może dotyczyć duchowego wzrostu, rozszerzenia świadomości lub rozwoju mądrości. Gdy pojawiają się ogrody lub lasy, może to wskazywać na wspólne zasiewanie czegoś nowego, pielęgnowanie aspektów duszy, które potrzebują wzrastać. Cayce nauczał, że czas to iluzja świadomości trójwymiarowej. Na planie duchowym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją. Gdy ciągle myślisz o kimś, możesz sięgać do wspomnień z przeszłych żyć, w których kochaliście się głęboko, lub intuicjonować przyszłe możliwości, w których znów się spotkacie. Możesz jednocześnie doświadczać tęsknoty za tym, kim byliście razem i oczekiwania na to, kim staniecie się przez tę więź. Dlatego czasem czujemy, że znamy niektóre osoby od zawsze, nawet gdy dopiero co je poznaliśmy. Nasza dusza rozpoznaje znajomą esencję, energetyczne wzorce dzielone przez wieki, unikalną jakość miłości przeżytej razem. Gdy ciągle myślisz o kimś w ten sposób, starasz się zintegrować wszystkie te warstwy połączenia, przeszłe, obecne i przyszłe, w swojej aktualnej świadomości. Jeśli ta wiadomość porusza jakieś truny twojej duszy, jeśli rozpoznajesz te wzory w swoich doświadczeniach, zapraszam cię do naszej wspólnoty dusz poszukujących prawdy. Zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, gdyż będziemy wspólnie zgłębiać te święte tajemnice łączące serce z sercem po całym kosmosie. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa, to boski synchroniczny zbieg okoliczności, a twoja podróż duchowego przebudzenia jest zbyt cenna, by iść nią w pojedynkę. Ale być może najgłębszym aspektem nauk Cayce'a o ciągłym myśleniu o kimś jest jego zrozumienie, że te doświadczenia dotyczą w ostatecznym rozrachunku naszego związku z Bogiem. Każda osoba, która obsesyjnie gości w naszych myślach, jest przejawem sakrum w naszym życiu. Może uczy nas bezwarunkowej miłości, przebaczenia, współczucia, oderwania, wiary, akceptacji. Może być przebranym aniołem, bodhisattvą na misji albo po prostu odważną duszą, która zgodziła się odegrać wymagającą rolę na naszej ścieżce wzrostu. Cayce często powtarzał, że nikogo nie spotykamy przypadkowo, ale ci, którzy nieustannie pojawiają się w naszych myślach, to święte spotkania zaaranżowane przez wyższą inteligencję rządzącą wszechświatem. Są odpowiedzią na modlitwy, które kiedyś zanosiliśmy, czasem dawno, czasem w innych życiach. To okazje do uzdrawienia, które nasza dusza wezwała, nauczyciele, o których prosiliśmy, aby się z nami spotkać, lustra, które poprosiliśmy, by pomogły nam lepiej się poznać. Prorok ze snu uczył, że gdy modlimy się o prawdziwą miłość, wszechświat czasem wysyła osoby, które wyzwalają w nas bezwarunkowe kochanie. Gdy prosimy o duchowy wzrost, otrzymujemy sytuacje zmuszające do przekroczenia ograniczeń. Gdy prosimy o uzdrowienie dawnych ran, spotykamy osoby, które aktywują te rany, byśmy mogli je w końcu przekształcić. W tym kontekście ciągłe myślenie o kimś może być formą nieustającej modlitwy, duchowego dialogu z Bogiem poprzez świadomość tej osoby.
Bywa, że nieustannie myślimy o kimś, ponieważ jesteśmy przygotowywani, by być instrumentem uzdrowienia w jego życiu. Cayce mówił o tym, jak dusze czasem zgadzają się być kanałami miłości i uzdrowienia dla innych dusz przeżywających trudne chwile. Kiedy myślisz o kimś z prawdziwym współczuciem, wysyłasz uzdrawiającą energię, która może pomóc tej osobie pokonać wyzwania, odnaleźć siłę wewnętrzną lub poczuć się mniej samotną na swojej drodze. Z drugiej strony, gdy ktoś myśli o tobie nieustannie, możesz to energetycznie odczuć. Cayce opisywał, że osoby wrażliwe często wyczuwają, gdy ktoś o nich myśli, zwłaszcza gdy istnieje znaczące duchowe połączenie. Możesz obudzić się rano myśląc o kimś, kogo nie widziałeś od lat, możesz poczuć niewytłumaczalne fale emocji albo mieć żywe sny o osobach fizycznie oddalonych. To znaki, że między wami są otwarte linie duchowej komunikacji. Lecz najbardziej przemieniającym zrozumieniem nauk Cayce'a jest to, że ciągłe myślenie o kimś może być formą duchowej komunii. Kiedy myślisz o kimś z czystą miłością, bez oczekiwań czy żądań, uczestniczysz w formie wspólnej modlitwy. Spotykacie się na planie duchowym, dzielicie energię, wymieniacie błogosławieństwa, oferujecie sobie wsparcie przez wymiary. Tego rodzaju więź może być głęboko odżywcza dla obu dusz, nawet gdy nie ma fizycznego kontaktu. Jasnowidz z Virginia Beach często wspominał, że najbardziej ewoluowane dusze utrzymują duchowe siecie łączności z wieloma innymi duszami, niezależnie od odległości czy zewnętrznych okoliczności. Komunikują się myślami pełnymi miłością, wspierają modlitwami w ciszy i odżywiają się wzajemnie poprzez wibracje współczucia. Gdy myślisz o kimś w sposób podniosły, możesz uczestniczyć w tej kosmicznej sieci miłości i wsparcia łączącej wszystkie przebudzone świadomości. Cayce również ostrzegał o konieczności oczyszczania naszych myśli o ludziach, których kochamy. Gdy myślimy o kimś z zazdrością, posesyjnością lub emocjonalną potrzebą, tworzymy gęste energetyczne sznury, które mogą zaszkodzić obu stronom. Ale gdy myślimy o kimś z wdzięcznością, podziwem i szczerym pragnieniem jego dobra, budujemy mosty światła, które podnoszą wibracje obu świadomości. Najważniejszą duchową pracą, jaką możemy wykonać w odniesieniu do osób goszczących ciągle w naszych myślach, jest oczyszczenie jakości tych myśli, przekształcenie negatywności w bezwarunkową miłość. Jedną z najpotężniejszych praktyk, które zalecał Cayce, była błogosławieństwo na odległość. Kiedy myślisz o kimś nieustannie, wykorzystaj tę chwilę do wysyłania konkretnych błogosławieństw tej osobie. Wyobraź ją sobie otoczoną złotym światłem, chronioną przez anioły, odnajdującą spokój na swojej drodze.
Wyślij myśl wdzięczności za jej istnienie, docenienia za lekcje, które ci przekazała, nadzieję na jej szczęście. Ta praktyka przekształca obsesję w modlitwę, potrzebę w hojność, przywiązanie w prawdziwą miłość. Cayce uczył, że niektóre z najgłębszych więzi doświadczanych w tym życiu to te z duszami, których być może nigdy więcej nie spotkamy fizycznie, ale które pozostaną z nami na zawsze poprzez wspólną miłość. Gdy myślisz nieustannie o kimś, możesz tym samym honorować tę wieczność miłości, utrzymywać przy życiu więź przewyższającą czas i przestrzeń. Możesz uczestniczyć w formie duchowej nieśmiertelności, gdzie świadomości, które kochały się naprawdę, pozostają splątane przez wszystkie istnienia. Cayce często mówił, że wszechświat używa naszych ludzkich połączeń, by uczyć nas o naszym związku z boskością. Gdy kochamy kogoś głęboko, uczymy się kochać Boga. Gdy odczuwamy tęsknotę za kimś, doświadczamy tęsknoty duszy za jej boskim pochodzeniem. Gdy ciągle myślimy o kimś, praktykujemy nieustanną kontemplację, jaką mistycy zalecają w odniesieniu do sakrum. W tym sensie każda osoba, która obsesyjnie pojawia się w naszych myślach, jest nauczycielem duchowym, uczącym nas różnych aspektów boskiej miłości. Istnieje głębokie piękno w uznaniu, że myśląc ciągle o kimś, uczestniczymy w jednym z najbardziej świętych misteriów wszechświata, zdolności świadomości do łączenia się przez miłość, przekraczając wszystkie pozorne ograniczenia. Doświadczamy w praktyce fundamentalnej jedności łączącej wszystko, prawdy, że separacja jest iluzją, a miłość jest najprawdziwszą i najpotężniejszą siłą. Poprzez bardzo ludzkie doświadczenie dotykamy bardzo boskiej prawdy. Gdy Cayce mówił o ostatecznym celu ludzkiej egzystencji, zawsze wracał do tematu miłości. Według niego jesteśmy tu po to, by nauczyć się kochać bezwarunkowo, rozwijać współczucie i stawać się kanałami, przez które boska miłość może manifestować się w świecie. W tym kontekście myślenie ciągle o kimś może być jedną z najpotężniejszych duchowych praktyk, pod warunkiem, że odbywa się świadomie i z czystym zamiarem. Jasnowidz z Virginia Beach nauczał, że każde znaczące relacje to okazja do duchowego wzrostu, ale te, które sprawiają, że nie możemy przestać myśleć, są zwykle najbardziej przeobrażające. Zmuszają nas do konfrontacji z własnymi ograniczeniami, poszerzania zdolności kochania, rozwijania cierpliwości, zrozumienia, przebaczenia i umiejętności odpuszczania. Uczą nas, że prawdziwa miłość to wyzwolenie, nie więzienie, nie potrzeba, lecz obfitość, nie strach, lecz zaufanie boskiej mądrości rządzącej wszystkimi spotkaniami.
Może najgłębszym wglądem Cayce'ego w temat ciągłego myślenia o kimś jest zrozumienie, że to doświadczenie zawsze w ostateczności dotyczy naszego wzrostu z nami samymi. Kiedy nie możemy przestać myśleć o kimś, zostajemy zaproszeni do odkrycia, jakie aspekty naszej własnej duszy ta osoba reprezentuje. Jakie części naszej istoty odzwierciedla, jakie potencjały w nas budzi, jakie rany ujawnia do wyleczenia, jakie dary pomaga nam rozwijać. Każda osoba, która obsesyjnie gości w naszych myślach, jest wielowymiarowym lustrem odzwierciedlającym aspekty naszej świadomości, które muszą zostać uznane i zintegrowane. Cayce często mawiał, że gdy kochamy kogoś głęboko, kochamy Boga przez tę osobę. Gdy tęsknimy za kimś, odczuwamy tęsknoty duszy za boskim pochodzeniem. Gdy myślimy nieustannie o kimś, praktykujemy ciągłą obecność, jaką mistycy zalecają wobec sakrum. W tym sensie każde głębokie ludzkie połączenie to droga dostępu do boskości, sposób doświadczania uniwersalnej miłości przez konkretną manifestację. Lecz aby to doświadczenie było naprawdę przeobrażające, musimy podejść do niego z mądrością i duchową świadomością. Trzeba odróżnić miłość od przywiązania, więź od obsesji, wzrost od zastygnięcia. Musimy wykorzystać intensywne doświadczenia połączenia jako paliwo do duchowego wzrostu, a nie jako pretekst do kompulsywnych czy destrukcyjnych zachowań. Trzeba honorować świętość tych więzi bez próby ich kontroli czy manipulacji. Prorok ze snu uczył, że żyjemy w czasie zbiorowego duchowego przebudzenia, gdy wiele dusz ponownie łączy się ze swoją boską naturą i głębokimi duchowymi więziami. Jeśli doświadczasz obsesyjnych myśli o kimś, możesz uczestniczyć w tym przebudzeniu, być wezwanym do uznania duchowej natury swoich relacji i świętego znaczenia swoich duszowych połączeń. Możesz być przygotowywany do wyższego poziomu miłości i zrozumienia, gdzie rozpoznajesz każdą osobę jako aspekt boskości ucieleniony w ludzkiej formie. Cayce przypominał, że jesteśmy istotami duchowymi, przeżywającymi ludzkie doświadczenia, a nie ludźmi okazjonalnie doświadczającymi duchowością. W tym kontekście nieustanne myślenie o kimś nie jest rozproszeniem duchowego życia, jest jego integralną częścią. To żywa modlitwa, praktyka nieustającej miłości, sposób utrzymywania świadomości połączonej z sakrum przez ciągłe przypominanie sobie o kimś, który reprezentuje ważne aspekty naszej duchowej podróży. Gdy nie możesz przestać myśleć o kimś, uczestniczysz w kosmicznym dialogu trwającym od wieków. Łączysz się z nieskończoną siecią miłości łączącą wszystkie świadomości. Honorujesz wieczność prawdziwej miłości, która przekracza narodzenie i śmierć, spotkanie i rozłąkę, obecność i nieobecność. Dotykasz przez bardzo osobiste doświadczenie bardzo uniwersalnej prawdy, że miłość jest fundamentalną siłą rządzącą wszechświatem i że wszystkie dusze na zawsze są splątane razem w wielkiej symfonii istnienia.
Może ostatecznie ciągłe myślenie o kimś jest po prostu sposobem, w jaki nasza dusza przypomina nam, że nie jesteśmy sami, że istnieją więzi przekraczające czas i przestrzeń, że miłość jest rzeczywista i wieczna i że każda osoba, która głęboko poruszyła naszą świadomość, pozostaje na zawsze częścią tego, kim jesteśmy. To sposób, w jaki wszechświat szepcze nam, że separacja jest iluzją, że miłość jest prawdą i że wszystkie dusze na zawsze tańcą razem w wielkiej symfonii istnienia. Jeśli rozpoznajesz w swoim doświadczeniu te święte wzory połączenia, jeśli czujesz w sercu prawdę tych słów, już wiesz, że nie jesteś tutaj przypadkowo. Twoja dusza wybrała być obecna w tej chwili, słuchając tych słów, uznająca tę prawdę. Niech to będzie przypomnienie, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być na swojej duchowej ścieżce, połączony ze wszystkimi duszami, które już pokochałeś, prowadzony przez nieskończoną miłością rządzącą całym kosmosem.